Jestem kompletnie niegotowy, jestem komikiem, jestem kretynem, nic nie umiem w ogóle. Więc ja zastanawiam się, jakbym miał teraz, jakby dzisiaj upadła cywilizacja i bym kilka z was wziął jako moją ekipę, załóżmy, że przeżyje nas 5 z tego całego zestawu, zobaczymy, jakie wy macie zawody, które wam pomagają przetrwać, bo jestem komikiem, nic nie wnoszę do naszej ekipy, więc teraz zejdę tutaj do państwa, zobaczymy. O Jezus Maria. Dzień dobry, bo już tutaj z wami było gadane. Dzień dobry panu, siema. Cześć ziomek, mój pierwszy z ekipy. Czym ty się zajmujesz?
Ja do liceum chodzę jeszcze.
<laughs> Czekaj.
Ja jeszcze nic nie umiem, no sorry.
Ale wyglądasz, jakbyś na basie w jakiejś kapeli grał, tak. Nic nie umiesz? Zero? A przysposobienie obronne czy coś takiego?
No może trochę, bo w pierwszej klasie to tam.
Masz klasówkę jutro?
Mam z fizyki.
Ja pierdolę. Mógłbym być jego ojcem. <laughs> Siema ziomek, dzień dobry, cześć, ty jesteś drugim członkiem mojej ekipy. Czym ty się zajmujesz?
Operator CNC.
Co to znaczy? Co <laughs> to znaczy?
Nie wiem.
<laughs> Ja myślałem, że on jest bezużyteczny, ale ty bijesz ziomka na głowę. Ty operator C i C?
CNC.
Co to znaczy?
Taka maszyna do wycinania.
Maszyna, czyli jesteś sprawny tam fizycznie i umiesz wyciąć. Co umiesz wyciąć?
Drewno.
Dobrze, zbudujesz nam dom. Dobrze, ziomek, to jakby coś z ciebie zrobimy. Twoja partnerkę zapytam, dzień dobry, czym ty się zajmujesz?
Lepię garnki.
To jest zajebiste przygotowanie. Nie sądziłem, że aż tak przygotowaną osobę znajdziemy. Ty żyjesz już jak po apokalipsie, nie? To jest jakby... Wiesz, że są w sklepie garnki?
Nie?
Dobrze.
Ja je zrobiłam.
Ty je zrobiłaś, super, nie? Bo myślałem, że ty ją utrzymujesz, to lep garnki, nie przelewa się w cence. No. Dobrze, dzień dobry, może... A, już państwem gadałem, to są rodzice. Dzień dobry pani, czym pani się zajmuje?
Kierownik zespołu w InPoście.
Jakie kierownik zespołu, czyli umiesz zarządzać debilami, tak? Słuchaj, bo mam takich dwóch gamoni, trzeba nimi umieć zarządzać. Dobrze, czy umiesz może rozpalić ognisko?
Potrafię.
Czym?
<laughs> Zapalniczką.
Zapalniczką, kurwa, to jest żadne przydatne. To jest jakby krzemieniem, ulep garnek.
Dostałeś zapalniczkę ostatnio.
Ja dostałem zapalniczkę, no od Barta, tak, ale no mówimy po apokalipsie, jakby była, wiesz, kryzysowa sytuacja. Dzień dobry panu, czym pan się zajmuje?
Jestem trenerem sprzedaży.
Coachem?
Dokładnie.
Spierdalaj. Nie gadam z tobą.
Ja pierdolę. Przepraszam, źle cię oceniłem. Ziomek CNC, wybacz, wybacz mistrzu. Nie wiedziałem, że z takim frajerem mam do czynienia. Coach, kurde, umrzyj. Dobrze. Masz pazur na szyi, nie dziwię się. <laughs> Jestem komikiem, jestem bardzo podobny do ciebie, ale przynajmniej ich nie oszukuję, że to ma wartość. Przepraszam, jakby bądźmy szczerzy, bądźmy szczerzy. Ty wyglądasz na drugiego coacha, co?
Kierownik zespołu sprzedaży.
Kierownik coachów? Nie. Dobrze, proszę cię, miej ty jakiś normalny zawód. Co ty masz za zawód?
Weryfikuję ubezpieczenia i przepisuję.
Słuchajcie, wszyscy umrzemy, to wam próbuję powiedzieć. Dobra, wielkie brawa dla naszej ekipy, dziękuję bardzo. Ja pierdzielę, co za zestaw. Ja się ten CNC, przepraszam, ja ci źle oceniłem, naprawdę jestem ci winny. Ty sobie mógłbyś naszym mięśniem być, bo ty jesteś, wiesz, sprawny, wycinasz rzeczy, bo ja nie mógłbym być mięśniem naszej ekipy, to wam od razu powiem, chłopaki i dziewczyny, bo ja ostatnio wpadłem na emeryta na ulicy i usłyszałem od niego, nic panu nie jest. Ja takie, kurwa, serio? Serio, ziomek? Nie jestem zbyt sprawny, ja też umrę, ja też nie mam żadnej zapalniczki ani nic. Ale tak się zastanawiałem, jakby pierdzielnęło coś w centrum Warszawy, jakich mam ludzi, żeby ten... Pewnie to byłby coach, <laughs> influencer i barber, kurwa, wiesz, jakby... Nie uciekamy z miasta na elektrycznych hulajnogach, to jest to, co się dzieje, wiesz, to jakby... Szybko, chłopaki! O nie, moja się rozładowuje! Będzie śmierć na miejscu, kurde, jeszcze jak miał coacha po, kurwa, upadku cywilizacji, jak ty byś mówił, słuchajcie, głód to jest problem wyobrażony! No, musisz przejść sam siebie! No, kurwa, ty gnido, ty. Przepraszam.